Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem spróbujemy pokonać bossa takiego lodowego. Tu miniemy tego wroga. Nie jest to łatwy przeciwnik. A z bossem to też zobaczymy, za którym razem nam to pójdzie. Weźmy sobie przyjemnego pomocnika. Trzeba na tych chłopaków uważać. osiemdziesiąty trzeci poziom. A, tego teraz nie przywołamy. Ale on tu już będzie z nami. Mamy takiego duszka. Kraina Yokai. No już po, po pomocniku. O, się rozkręcił chłopak i po nas. Nazywa się Magara Naotaka. No ale jak widzicie, nie wiem, czy to jest dobry duch opiekuńczy. Mamy jeszcze jakieś kubeczki. Zawsze ten pomocnik jednak się przydaje, bo to łatwiej nam będzie szło. Aczkolwiek chyba zacznę go. Po prostu spróbuję poznać tego bossa i sam go przejdę. Trzeba się tylko go nauczyć. Ten sam zawodnik, aczkolwiek jest słaby. Znaczy słaby, no szybko zginął. A tu sześćdziesiąty dziewiąty, to też jakiś szału nie ma. Proszę bardzo. Dość szybko zostałem pozbawiony życia. Czasami zdarzają się tacy dobrzy zawodnicy. A czasami trzeba po prostu dobrze blokować.
Okej. Jak widzicie, trochę mu zabraliśmy. O, już moju. Umiera i teraz samemu trzeba będzie walczyć, ale możemy... Chociaż nie. O, patrzcie, i super cios. tysiąc czterysta. Ucieczka! Się rozpędzi chłopak. To nie będzie nam do śmiechu. Ale dobry kontra. Usaka Mataka. O, a teraz się rozbujał. Dobra, kontra znowu. I pięknie. Użyjmy sobie tego. Trochę dostanie. Zawsze. Weźmy sobie życie. Cios kończący? Nie. Nie, przecież nie mogę tak. Mało życia mu zostało. Ale trzeba na niego uważać. O nie. No jak ja to przeżyję. Ale fuks. Haha. Nie wierzę. Ale wiecie, jak serce wali? Jeszcze wali. Bo masz tak mało życia, tam zresztą było widać, jak mi zostało mało. A tu se podszedłem do chłopa, wziąłem kolegę do pomocy.
Oj, coś tam pomógł, tylko sami, ja sobie sam to potem jeszcze prześledzę, zobaczę, jak to wyglądało. Tamten pokonany tutaj oddycha. Dobra, idziemy dalej.
貴殿の 末立ち、感謝いたす。
Teraz pewnie będzie filmik.
この恩、必ずや我が武で報いよう。マガラを討ち取った今こそ、浅井朝倉を打ち破る好機。我ら徳川も体制を整え、共に参ろうぞ。
Zadanie ukończone, idziemy dalej. Nie wierzę, że to się udało. No za drugim razem. Znaczy to nie było za drugim, ja już tutaj się z nim biłem, ale też nie za długo, cztery razy. I w sumie no ten duch opiekuńczy parę razy mi tam yy, pomógł, bo skontrowałem go dobrze. Ciała i lód, to była misja ciała i lód. Zmieniono zadanie zmierzchu. To zadanie było... Gdzie to jest ciało i lód? sześćdziesiąty piąty. Ja mam pięćdziesiąty czwarty chyba poziom. I teraz kolejne zadanie główne. To są zadania poboczne. Zadania poboczne są dość, powiem wam, takie wymagające. I no, ja na razie lecę po prostu z zadaniami głównymi. Zamek jest otoczony. No dobra, idziemy. siedemdziesiąty pierwszy poziom. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do zdobycia kodam. Ale nie, no fajnie, no w tym odcinku pokonaliśmy bossa i teraz już jest taki oddech, spokój, żeby, żeby z jakiejś tam, no, spinki, że tak powiem. Idziemy dalej. Na spokojnie. Tutaj jest nowa plansza. Misja jest główna. Ja gdzieś w międzyczasie yy, dwóch bossów przeszedłem. Stwierdziłem, że no trudno. Taką sowę i, i jednego zawodnika. Patrzcie, ten ma poziom dziewięćdziesiąty drugi. Ja mam trzydzieści jeden tysięcy Amrity. A muszę mieć czterdzieści sześć tysięcy. Um, kupmy sobie... Tak, to mamy. Bardzo dobry jest. Wszystko mamy, brać. Ile mamy kodam? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. dziesięć dzięki temu przy starcie mamy, bo za pięć jest jeden, jeden eliksir. No tu mam pięć, bo jeden zużyłem chyba u tego e, chłopka.
siedemdziesiąty czwarty. E, ja mam poziom pięćdziesiąty szósty. Ok. Tu mamy coś do topora. A dobra, to nie teraz, nie czas i miejsce.
信長が実害を預けるほどに信を置くのじゃ。
Próbujemy najpierw znaleźć skróty.
長政という男、かなりの俊傑かもしれんの。
Czyli skrót najlepiej do tych drzwi. To jest mały potworek. Pokażę wam, jak fajny jest. Aha, te są zatruwające. Muszę go teraz pokonać tak. No, go pokonałem, bo on jak się dorwie, to zatruwa. Duża kamienna dusza. Ile? pięćdziesiąt tysięcy Amrity? Uff. Nie wiem, kiedy ja to zdobyłem i gdzie, ale pięćdziesiąt tysięcy Amrity to jest po prostu dodatkowy ten poziom. No ale to jak noszę w kieszeni, to się nic nie dzieje. Oj, bo się zatruję. Prawie się zatrułem.
この厭わしい 匂い。
Ale czasami w takich kubłach
飯が喉を通らねえ。
jest y, kodama. Mam dziesięć kodam. W jednym, w jednej lokacji jest dwadzieścia pięć. A tam jest coś, tam jest skarb. A, to czyli jakbyśmy poszli tamtędy. No staram się iść i zdobyć, otworzyć. Mm. Nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać. Otworzyć tamte drzwi. O, ten już alarmuje chłopak. Trzeba go rozwalić. Wow, jakiś nowy ten. Wszystkie strzały wykorzystam. Pewnie zatruwa. To nowy przeciwnik. To chyba kraina pająków, coś tak widzę. Patrzcie tam, na górze jest pająk. Trochę zużyłem dużo. I w tych jajach też są? No, możliwe. Dobra, pójdźmy tam, na razie strącimy tego alarmującego z góry.
Gdzieś tam był, nie? Chyba że zatrąbił i zszedł. Hej, panie Trąbaliński. Ło, to się wystraszyłem teraz. Ktoś wystrzelił z armaty. No, ewidentnie to nie jest miejsce do... Kto tam strzela? Dobra, niech strzeli. A, uciekł mały. Psy? Uciekaj, bo tu zaraz będzie strzał. No, kończący, tak. Ja sobie zmienię e, to, żeby robić uniki. Szukam kodamy. Pięć nowych kodam i... Który to strzela tam? Cwaniak. O, jest kodama. Jeszcze czterech i będziemy startować z dodatkowym eliksirem. A tu co? Tak po prostu taki schowek? Który to tam strzela z armaty? O, tu jest zawodnik. Czy byśmy mu go tu jakoś ściągnęli? Może tak, co? I pięknie dostał w głowę. trzydzieści osiem tysięcy, no czterdzieści ileś, więc trzeba też uważać. Tamtego ściągnie. Tego nie ściągniemy chyba. Kto tam strzela? Patrz, nie dostał.
Piękne strzały. Fantastyczne. I jeszcze ostatnim strzałem został. Ale pokażę wam. Mam taki nie karabin, tylko o, to jest, kurczę. To jest słaby strzał, ale można, jak się dobrze trafi, to teraz sobie taki te po prostu na luzaka. O, jest samuraj. Chodź tutaj, pobijemy się. Takie samuraje to mogą czasem nawet człowieka pokonać. On czeka na mój ruch. O, już chciał, już. Ale to są tacy normalnie. Jestem na pięćdziesiątym szóstym poziomie. To jest na sześćdziesiąty któryś, nie? Cały czas tam jest koleś, który strzela. Tutaj kto zginął od czego? Sprawca wojownik. No. Weszli tutaj i wojownik ich pokonał. A tu nie bez kozery jest to. O, tam ktoś strzela. Trzeba tam po prostu wejść. Polecimy tędy. Tam jest samuraj. Strzeli we mnie? Co tu się stało? Pies. Psy są niefajne, psy są niefajne. Czekamy tu za chatę. Przyleci za mną? Psy są szybkie. Tam coś jest, kurczę. No i tak trzeba po prostu zdobywać pole. Ja wiem, że to się nie każdemu podoba. To jest też zawodnik. Ale mam dobry topór. Z przełamaniem. Patrzcie, tam stoi chłopek. Ten, co tam był. osiem tysięcy, pięknie. Wejdziemy na górę, czy nas strzeli tamten? Zobaczymy.
Nie, dobra, nie strzelam. Stąd by się przydało w tamtego. On jest tam gdzieś za tym... Nawet nie parawanem, tylko czterdzieści cztery tysiące. Szkoda by tego było stracić. Jakiejś niefajnej śmierci. Zobaczymy, co ten tu pilnował. No, nic specjalnego, powiem szczerze. Dobra. Tu jest ten zaczarowany Kodama, ale on tylko coś po prostu daje i jakoś nie sprawdziłem specjalnie. Tu nie. Przydałoby się tamtego zadziabać. Tu był jakiś zawodnik. Kodama? Nie ma Kodamy. O, tu ktoś prosi. Nie prosi, oferuje pomoc, czyli jest nie za ciekawie. Patrzcie, stąd bym go już dziabnął. Ale w głowę dobrze by było. O. Szkoda, że idzie do mnie? Nie idzie. Szkoda, że nie miałem więcej tej broni. czterdzieści cztery tysiące, no mówię, szkoda by było teraz zginąć. Te psy. Idzie tam jakiś duży. Ło, kurde, to ten misiek wielki. O, tu jeszcze jest coś do zdobycia. Biegną? Nie biegną. Tu się schowamy. Tam jest ten duży rycerz. No dobra. Szkoda tej Amrity. Pójdę, dodam jeden poziom. Żeby nie było. Tędy chyba szedłem, nie? Ale tu jakbym poszedł w tą stronę. To to szedłem, tu są pająki.
No mówię, szkoda tej Amrity. Dobra, idziemy. Zwiększamy poziom. I potem już będę szedł dalej. Myślę, że odcinek był fajny, bo... Czy mi się przynajmniej podobał? A, to jest ten skrót. Bo... No udało się tego bossa pokonać. Znaczy udało, no to nie było jakieś wielkie wydarzenie, ale... Pewnie wszyscy tam było raz, dwa, ciachu, rachu, ale no... Nie, nie był taki jakiś strasznie prosty. Teraz tak, czterdzieści dziewięć, więc otwieramy sobie ekwipunek i tu muszę sobie przejrzeć te wszystkie nowe rzeczy. Potrzebuję pięć tysięcy, czyli dwa takie kawałki, albo nawet trzy weźmy i będziemy mieć od razu pięćdziesiąt, więc od razu poziom. Dodamy sobie poziom. Hmm. Brakuje mi tutaj do jednego ducha opiekuńczego. Zobaczmy sobie, co mi tam brakuje w tym duchu opiekuńczym. A tutaj. Zręczność i umiejętność. Więc dodajmy sobie albo do zręczności, albo do umiejętności. Broń dystansowa, impuls ki. No chyba raczej do umiejętności. Ej, tu to kolejny czterdzieści osiem, to ja to źle coś policzyłem. A, to właśnie. Potem sobie zobaczę. No i teraz wszyscy się od-, odnowili, więc w kolejnym odcinku, no może nie odcinku, w kolejnym odcinku będę bił kolejnego bossa. A tymczasem no, łaskawy grób, poziom sześćdziesiąty szósty. Do zobaczenia.